Jesteś po prostu pożytecznym idiotą, jeżeli słuchasz się lewicowej narracji, która chce zdetronizować Chrystusa, który jest Bogiem. Ponieważ człowiek, który jest w swoim w ogóle umyśle, jeżeli można im zarzucić jakiekolwiek logiczne myślenie lewakom, ograniczony, nie może więcej wiedzieć niżeli Pan Bóg, który skoro objawił się w obiektywnej prawdzie, która czyni z ludzi świętych, to to jest główny cel państwa i Kościoła. Współpraca w tym wielkim dziele budowania Królestwa Bożego już tutaj na tym świecie. Królestwa Bożego, gdzie panuje pokój Chrystusa. A pokój Chrystusa to nie masońskie powszechne braterstwo tego świata, gdzie może jest miejsce na jakiegoś Boga, ale tym bożkiem okazujesz się być ty sam, bądź ewentualnie jakieś twoje chore żądze, bądź jakiś inny człowiek, bądź jeszcze inny złoty cielec. Prawdziwym Bogiem, jak to mówi chociażby również natchniony przez Ducha Świętego święty Paweł w liście do Koryntian, jest dla nas Bóg Ojciec, Pan nasz Jezus Chrystus. I tego się powinniśmy trzymać. Powinniśmy trzymać się krzyża Chrystusowego jako tego oręża i sztandaru. Oświecenie okazało się ślepotą dla współczesnego człowieka, który stacza się poniżej godności zwierząt, bo nawet w jego mniemaniu już one mają godność, one zasługują na jakieś szczególne prawa, przywileje, a może i nawet dowody osobiste. Natomiast nawet ludzie nie chcą sami sobie zapewnić tego podstawowego i uniwersalnego prawa do życia, ponieważ traktują go jako przywilej nielicznych, a nie jako prawo dla wszystkich. Dlatego zobaczmy, że państwo świeckie nie potrafi zapewnić wartości moralnych, bo człowiek sam sobie jest wolnym strzelcem. Panuje tutaj przebrzydły, ohydny liberalizm, czyli już nie patrzenie na drugiego człowieka jako na swojego brata, do którego trzeba się odnosić z szacunkiem i miłością, ale patrzenie na drugiego człowieka jako taki wilk, który myśli, jak najbardziej go może oskubać, czyli rodzi się z tego przebrzydły i brudny materializm. Ale skarby, które my mamy zbierać, to są skarby na Ojczyznę Niebiańską, którymi możemy sobie otworzyć bramy do nieba w połączeniu z zasługami.